Innowacje społeczne dla dostępności. Nazwa innowacji: wsparcie imprez masowych dla osób z niepełnosprawnością wzroku. Autor innowacji: Tomasz Koźmiński. Osoby z niepełnosprawnością wzrokową chcą korzystać z pełnej oferty kulturalnej bez potrzeby ograniczania się do wydarzeń im dedykowanych. Obecnie większość organizowanych imprez masowych nie jest dla nich w pełni dostępna, co często powoduje zagubienie i dezorientację. Osoby niewidome nie mogą samodzielnie poruszać się po terenie, na którym odbywa się koncert czy inne wydarzenie. Nie trafią do wyjścia lub punktu informacji. Istnieją rozwiązania, które mogą to zmienić. Organizatorzy imprez mogą rozłożyć specjalne maty modułowe tworzące bezpieczne drogi dla osób ze szczególnymi potrzebami. Maty wyposażone są w najazdy, linie prowadzące oraz pola uwagi. Umożliwiają ułożenie ścieżek w dowolnej przestrzeni i dowolnej długości. Dzięki tej innowacji zarówno duże, jak i mniejsze imprezy masowe będą miały szansę stać się bardziej dostępne dla osób niewidomych i niedowidzących. Rozwiązanie uzupełnione jest o podręcznik o charakterze instruktażowo-informacyjnym. Dzięki niemu organizatorzy we własnym zakresie będą mogli zadbać o zwiększenie dostępności swojego wydarzenia. Prototyp modułowych mat naprowadzających przeszedł już praktyczne testy terenowe. Zbadano właściwą konstrukcję elementów i ergonomię poruszania się. Wyniki wskazują na dużą skuteczność tego rozwiązania. Autorem innowacji wsparcie imprez masowych dla osób z niepełnosprawnością wzroku jest Tomasz Koźmiński, wieloletni działacz środowiska osób z niepełnosprawnościami, prezes Fundacji For Heroes, działającej na rzecz promocji sportu i kultury wśród osób niepełnosprawnych oraz prezes zarządu Polskiego Związku Niewidomych Okręg Małopolski. Jeśli chcecie Państwo skorzystać z rozwiązania w swojej działalności, skontaktujcie się z Działem Innowacji Społecznych Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w Krakowie. Telefon dwanaście czterysta dwadzieścia dwa zero sześć trzydzieści sześć w w w kropka rops kropka kraków kropka p l biuro małpa rops kropka kraków kropka p l.